To jest ten moment, kiedy jak jesteś wewnątrz tego kryzysu, wydaje się, że po prostu jesteś zagubiony, nie wiesz, gdzie iść, ale punkt orientacyjny zyskujesz, jak idziesz w górę, nie?
Ale ja tak tracę wiarę, bo nie wiem, bo Boga nie było, kiedy wołałem. Bo teraz wiesz, popularne jest, że wszyscy uzdrawiają, no ale no ja nie zostałem uzdrowiony.
Tą bramą, którą my mamy, w której dajemy do, do serca Bogu wtedy wolny dostęp naszego, do naszej sytuacji życiowej, jest to właśnie, że, że ufnie Go zapraszamy, nie? Że mamy kontakt z naszą niemocą i wyznajemy wiarę w Bożą Wszechmoc. Nie?
I kochani drodzy widzowie, zapraszam na rozmowę z Aleksandrem Bańką, podczas której zadamy sobie te trudne pytania, które chyba większość z nas sobie czasami zadaje w życiu, czyli co kiedy tracę wiarę, co kiedy y, pewne doświadczenia sprawiły, że tej wiary nie mam, albo co kiedy chcę uwierzyć, a nie jestem w stanie. Zapraszam na tę rozmowę z Aleksandrem Bańką.
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
Olku, dziękuję Ci, że możemy się spotkać. Olku Aleksandrze, e, mój drogi, rozmawiałem o, z paroma osobami o Tobie, patrzyłem na jakieś rozmowy, które prowadziłeś i wiem, że masz duże doświadczenie odnośnie wspólnot, odnośnie kryzysu we wspólnotach i pomyślałem, bo czasami odzywają się ludzie do mnie albo w fundacji, do fundacji, którzy mówią, straciłem wiarę, co mam zrobić? Chcę uwierzyć, nie mogę. I, i tak pomyślałem, że chciałbym, żeby to była właśnie taka rozmowa. Co zrobić, kiedy tracę wiarę w moim życiu?
Przede wszystkim myślę sobie, że to nie przerażać się tym. To znaczy fakt przechodzenia przez kryzysy wiary jest czymś jak gdyby integralnie wpisanym w nasze życie. Nie? To mało kto na jakimś poziomie tego kryzysu nie przechodzi. Nawet rzekłbym, że przechodzenie przez kryzysy wiary jest czymś nam potrzebnym, ponieważ to się trochę łączy z tym, że też przeobraża się nasza wiara przez to, nasz sposób przeżywania relacji z Bogiem, on wtedy ma szansę dojrzeć. W, w zasadzie można powiedzieć, że my wzrastamy w kryzysach. To nie w tym momencie, kiedy się doładowujemy. Często myślimy sobie tak, jak mam przyjemny czas, dobry czas, taki czas światła, nie? No to wtedy najbardziej wzrastam. Otóż to jest pozornie, to nie, wtedy nie wzrastam, wtedy się ładuję. To jestem jak trochę, ja to przy, przyrównuję zawsze to taki, wiesz, jakbyśmy, są takie maszynki do, do obcinania włosów, które nie działają, jak są wpięte do prądu. Trzeba je wypiąć, ja ich strasznie lubię, bo to jest irytujące, nie?
A tak, to prawda. Ja wiem, wiem o czym mówisz, wiem o czym mówisz.
I teraz jak jesteś wpięty do prądu, nie? Czyli się ładujesz, to nie działasz, nie? Nie możesz obcinać, nie? Trzeba cię wypiąć, czyli musisz wejść w takie doświadczenie, gdzie się rozładowujesz, nie? I na tym wzrastasz, nie? Na tym masz efekty. Więc myślę sobie, że po pierwsze nie przerażać się tym, że mam taki moment, kiedy mam wokół siebie sucho, cierniowo, pusto i że tracę wiarę. I teraz pytanie, co to znaczy tracę wiarę? Czy ja tracę przeżycie? Czy ja tracę takie poczucie w ogóle wiarę w to, że Bóg istnieje, czyli coś zupełnie fundamentalnego? Czy wiarę tracę w pewien, czy tracę wiarę w pewien obraz Boga? Nie? Więc Przede wszystkim muszę zapytać się, tak zatrzymać się trochę przy sobie, nie? Wejść w taką, w taki wewnętrzny dialog z sobą i zapytać się, okej, co ja tracę? Bo może tracę taką postać wiary, która, że, że dobrze, że ją tracę.
Hmm.
Czasami może być tak, że, że jeden z takich wielkich mistrzów duchowych w, w chrześcijaństwie, Jan od Krzyża, nie, mówił o tym, że naturalną drogą dojrzałości duchowej jest przechodzenie przez noc ciemną. Czyli, że musisz wejść w taki moment, kiedy wchodzisz w pewną noc, kiedy się redefiniują twoje priorytety, kiedy twoje przeżywanie Boga jest, staje się jakby przeżywaniem na głębszym poziomie. Ono być może nie jest czasami już takie emocjonalno doświadczalne, ale jest przeżywaniem, jest drogą relacji z Bogiem przez wierność, nie? Przez, przez pewną konsekwencję i przez pewną decyzję także. Nie? I to jest wiara, która ona mniej smakuje w przeżywaniu, ale jest wiarą taką zahartowaną w doświadczeniach, czy jest wiarą dojrzałą, nie? Więc, więc ja bym najpierw myślał sobie tak, zapytam się, co to dla mnie znaczy, że tracę wiarę, nie? Na jakim poziomie jestem.
Bo, <clears throat> przepraszam, wejdę ci tak słowo, na przykład ja na swoim przykładzie powiem, że ja mam teraz taki moment życiowo, że ja w Boga wierzę bardzo mocno, przeżyłem nawrócenie bardzo mocne wiele lat temu i teraz jestem w takim miejscu na przykład, że y, zaczynam przez rozmowę z ludźmi, bo dużo tych rozmów prowadzę na Służąc Życiu, zaczynam zadawać sobie trudne pytania. I takie pytania na przykład odnośnie nieba, że z- zaczynam zastanawiać się, no bo jeśli Jezus jest taki, Duch Święty jest duchem, Jezus jest człowiekiem, no to jaki będzie Bóg w niebie? I na przykład myślę, co, to nie będzie starszy pan, który siedzi i ma wielkie stopy. I, i wiesz, i na przykład czasami mnie to tak przeraża to złe słowo, bo ja nie tracę wiary w Pana Boga i w niebo i we wszystko, tylko nie mam odpowiedzi na wiele rzeczy i to jest dla mnie takie, że chciałbym mieć te odpowiedzi, chciałbym to zrozumieć i na przykład nie wiem, no nie, nie, nie wiem, nie wiem jak to będzie, a z drugiej strony wiem, że nie ma odpowiedzi na pewne rzeczy, ale, ale gdzieś jakoś coś to zakrawa, że czasami mówię, Panie Boże, ja nie wiem, jakoś tak gdzieś w tym wszystkim się gubię. Nie wiem, jak to powiedzieć, no.
Perspektywa, znaczy ten moment, nie? Ja nie chcę się teraz silić na jakieś takie, nie wiem, niedelikatne, szybkie diagnozy, nie? Ale powiedziałbym tak, że takie doświadczenia, one są paradoksalnie najbardziej owocne, nie? Dlatego, że jeśli gdzieś we, wewnątrz mam takie przekonanie, że Bóg jest, nie? Ale rozbija mi się obraz tego, jaki jest, czyli gdzieś upadają moje ludzkie wyobrażenia, więc ja się muszę zgodzić z tym, że ten Bóg, w którego wierzę, ostatecznie mi się wymyka. Nie? Tomasz z Akwinu miał takie świetne powiedzenie Deum tam, Deus tamquam ignotum cognoscimus. Poznajemy Boga jako nieznanego.
I to jest jakby fenomenalne, bo to jest moment, kiedy ja, kiedy się rozpadają moje wyobrażenia Boga, nie?
No trochę tak mam. <laughs>
O, one gdzieś wewnętrznie oparte są na twardym fundamencie, że Bóg jest trójjedyny, prawda? Że, że jest zbawienie w Jezusie, który jest Bogiem i człowiekiem. Nie? Ale to nasze pytanie, jak to działa? I takie pytanie, jak będzie wyglądała wieczność z tym, w którego wierzymy. I moment, kiedy czujemy, że, że nam już takie ludzkie obrazki nie wystarczają, że one się tak po ludzku nie składają, że nam się to, to że, że to, co nam z tego wyklika, jak to połączymy, to jest jakieś takie kiczowate i naiwne, nie? I chcemy się tego pozbyć i nie wiemy, w którą stronę, jak, jak sobie to zwizualizować. Nie? To jest moment najbardziej, najbardziej właściwie, można powiedzieć, konstruktywny, bo, bo on właśnie wprowadza nas doświadczenie ciemnej wiary, w której można powiedzieć tak, wierzymy, że Bóg jest, ale coraz bardziej godzimy się na to, że w tej swojej niepojętej, nieskończonej nadwyższości, nie, po prostu przerasta nasze możliwości pojęcia Go, nie? Czyli nie pozwala nam się zredukować do naszych schematów. I teraz wytrzymanie tego i, i pójście w to z zaufaniem, to jest moment, który najbardziej hartuje wiarę, wręcz przeciwnie, można powiedzieć, ono, więc ona się w tym momencie wykształca w coś dojrzałego, mimo że na poziomie naszego przeżycia tu i teraz wydaje nam się, że jesteśmy w momencie jakiegoś kryzysu i że tracimy takie podpórki. Nie?
No wiesz, jest takie poczucie mm, jakby takiego nie lęku, ale takiej niepewności, mm, takiego, że czy mi wypada tak mieć, a z drugiej strony czuję, że to nie jest złe, no bo ja nie tracę wiary w Boga, tylko w wyobrażenia, które gdzieś miałem, które nałożyli na mnie ludzie, które sam na siebie włożyłem i, i, i czuję, że to nie jest złe wcale, ale jest takie to troszkę takie no niewygodne, no bo nie wiesz, no bo zadajesz sobie trudne pytania i zaczynają te pytania być tak trudne, że nie masz na nie odpowiedzi. I jak ktoś ci odpowiada, to widzisz, że on tam krąży jak orzeł, ale wcale to nie jest odpowiedź. I wiesz, że to jest jednak raczej trochę chwyta się filozofii, trochę logiki, no w sumie to, to, to można powiedzieć to samo, ale yy, no wiesz, że to, nie, że to cię nie usatysfakcjonowuje. Yy, a z drugiej strony yy, no jakby ten Bóg jest, jest z tobą. Mam, mam takie wrażenie, mam takie odczucie, że ten Bóg jest ze mną w tej przygodzie. Nie wiem, jak to nazwać, przygoda. Czasami boję się nazwać to, powiedzieć o tym przygoda, tylko szukam. No. Zastanawiam się też, wiesz, to, to fajną rzecz powiedziałeś, dziękuję ci za to. Zastanawiam się, co na przykład mogą powiedzieć ludzie, którzy mówią, ej, okej, ale ja tak tracę wiarę, bo nie wiem, bo Boga nie było, kiedy wołałem. Bo teraz, wiesz, popularne jest, że wszyscy uzdrawiają, no ale no ja nie zostałem uzdrowiony. I oni nie winią Boga, że Bóg jest, On mnie nie uzdrowił, tylko to doświadczenie powoduje w nich, no okej, może mam za mało wiary.
Mhm, tak, i to jest ten moment, kiedy wiesz, kiedy y, trochę gdzieś w tle nam się odzywa nasz obraz Boga, nie? To znaczy Czemu ten Bóg nie odpowiada, nie? A może jest tak, że On odpowiada tylko nie w sposób, którego ja oczekuję, nie? I, i wiesz, i to jest... Zawsze w takiej sytuacji my sobie stawiamy szereg takich pytań, na które próbujemy dać odpowiedzi takie pomocnicze, nie? I trochę tego Boga tłumaczyć, ale gdzieś w tle nam się pojawia jakiś żal, nie? Jakaś takie, jakieś takie zniechęcenie, nie? Czyli czy, czy, czy naprawdę jest tak, że ten Bóg mnie słyszy, nie? Czy ten Bóg naprawdę się mną interesuje, czy ja go obchodzę, nie? I to są pytania, które nam się odzywają nie, gdyby jeśli Bóg jest tym, kim jest, to one nie mają racji, to, to on nie jest ich adresatem, nie mają racji bytu, ale one się w nas pojawiają dlatego, że to są nasze, nasze, nasze obrazy, to, jest, to, jest, to są nasze doświadczenia zawodu, kryzysu, krzywdy, które nam często ludzie zrobili, które gdzieś tam w naszym życiu narosły. Bo to, że my nie ufamy Bogu, to nie jest brak naszej chęci. Nie? To jest, to jest doświadczenie tego, żeśmy się wielokrotnie sparzyli na zaufaniu. Nie? Już na etapie kołyski, nie?
Hmm.
A później wielokrotnie na innych, w innych byliśmy wielokrotnie rozczarowywani. I trudno jest nam, jeśli nasz taki psychiczny organizm jest tak ukształtowany, jest tak, można powiedzieć, raniony, nie? Trudno jest nam po, po, ponad to wyjść w postawę zaufania. I to się też w tym momencie, to się też w nas przepala, nie? To się musi jakoś przewalić, nie? I oczywiście ja mogę sobie to jakoś, wiesz, wtedy tak tłumaczyć, uprawiać taką teodyceę, nie? Że a być może dlatego na przykład nie zostałem uzdrowiony, bo wiesz, bo jest sytuacja taka, w której gdybym był uzdrowiony, Bóg wie, co by się stało, może odejdę od Boga, w związku z tym Bóg nie daje mi rzeczy, które nie, które by mi ostatecznie zaszkodziły, nie?
Hmm.
Albo mówimy sobie na przykład tak, okej, okay, my mamy prosić i wierzyć, a Bóg wybiera miejsce, czas i sposób, w jaki nam to da, nie? Bo to jest, On zawsze to robi najlepiej, nie? I w związku z tym muszę nie tyle ufać czy, bo na pewno dostanę, tylko muszę zaufać Bogu, że On wybierze miejsce, czas i sposób. Czasami sposób być może będzie inny niż się spodziewam. To są wszystko narracje, które my mamy i które mogą nam pomóc, nie? Ale ostatecznie ja zawsze mierzę się wobec tajemnicy, wobec tego, że muszę wewnętrznie zgodzić się z tym, że nie dostaję czegoś, czego po ludzku w moich schematach myślowych bym się spodziewał i że to wcale nie wyklucza tego ogromu Bożej miłości, Bożego miłosierdzia i, i tego, jak Bóg mi się przedstawia w objawieniu, nie? I to jest moment, kiedy ja muszę te dwie rzeczy zmierzyć, nie? To się ściera w nas i to jest proces znowu konstruktywny, nie? Bo, bo, bo znowu się nakładają moje obrazy Boga, moje zranienia, które mówią mi, że w tym momencie odzywa się taki sygnał ostrzegawczy: nie ufaj, nie ufaj, nie ufaj, bo nie dostałeś, nie? Tyle razy nie dostawałeś, w kołysce nie dostawałeś, mama była nieresponsywna, prawda, nie?
Hmm.
Więc nie, ta nieufność się gdzieś odzywa, nie? Ten taki pozabezpieczny styl przywiązania do Boga, nie?
I, i jest taki moment, kiedy na poziomie dojrzałości wiary my się musimy z tym zmierzyć. Muszę zobaczyć, okej, odzywa się we mnie coś takiego mojego małego, dziecięcego, uszkodzonego, co przenoszę na Boga w moim żalu, nie? Że nie dostałem. I, i tu się nie włącza ta moment, ten moment, że Bóg wie, co robi, nie? Tylko ja wiem, co powinien zrobić. Nie? Mi się wydaje, że ja wiem, co powinien zrobić, w związku z tym domagam się od niego efektu, który chciałem uzyskać. Nie? Ma, mamy prawo po ludzku tak myśleć, ale jeśli chcemy wejść w tą mistyczną, głęboką relację z Bogiem, to Bóg nas od tego uwalnia. Nie? I to jest trudny proces. Nie? To jest proces, który my który przechodzimy przez fakt, że coś, że to, to jest kryzys pewien. Ten kryzys może być twórczy, a może być, jak go dobrze przeżyjemy, jest na pewno twórczy. Ale jak go źle przeżyjemy, to jest ryzyko, że nas pogrąży.
No to pytanie, jak? Jak przeżyć go, żeby był twórczy?
Mhm.
Jak wejść w tą wiarę mistyczną, głębszą?
Mhm. Mhm. Mhm.
Może masz jakieś takie...
Wiesz co, myślę przede wszystkim, że, że trzeba trochę najpierw zatrzymać się przy sobie, czy najpierw nazwać sobie, co ja przeżywam, nie? W którym momencie jestem, nie? Z czym się wiąże ten mój kryzys, nie? I, i wtedy, wiesz, zobaczyć sobie ten moment, kiedy takiego doświadczenia, kiedy widzę, że tak zupełnie uczciwie sam przy sobie, nie? Że jestem w tej relacji jako takie trochę wobec Boga, jako takie małe, tupiące dziecko, nie? Hmm. Że mi się odzywają te wszystkie moje historie z przeszłości, że Bóg mi się staje nagle, nie wiem, karzącym ojcem albo taką nieczułą matką, nie? I że tu się te elementy odzywają i że w uczciwości muszę zobaczyć, że to mi się teraz wylewa, nie? Że ja w to ubieram Boga. Nie? Druga rzecz, yy, i tak trochę z taką życzliwością spojrzeć na to, nie? W sobie, bo Bóg tak samo patrzy na, na to z życzliwością, z miłością i wspierając mnie. Nie? Druga rzecz, warto sobie uświadomić, że Bóg nam mówi, jak się przedstawia zawsze, to mówi, jestem Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba, Krzysztofa, Olka, czyli masz z nim swoją historię. Nie? Teresa Wielka mówiła, masz swoje dzieje duszy. Więc warto zobaczyć wtedy trochę tak, wiesz, wrócić do historii, zobaczyć, jak się spotykałem z Bogiem, jak by była ta moja historia z Bogiem. Zazwyczaj jak spojrzę wstecz, to widzę, że ten Bóg, to widzę ślady Jego w moim życiu. Nie widzę jakieś momenty, nie, takie ważne, w których był obecny. I warto do nich wrócić z taką świadomością, że Bóg jest wierny, nie? Że Bóg nie zmienia swojej wierności, czyli że w tej chwili nie, nie widzę śladów, nie? Tego, tego, tego działania, ale moment, w którym jestem, wydaje mi się, że jestem opuszczony. Ale za parę lat, jak spojrzę wstecznie, to zobaczę, że zobaczę, jak ten moment był naznaczony śladami Bożej obecności. Podobnie jak inne momenty w moim życiu, więc warto trochę wrócić do, do historii swojego życia i też tak zobaczyć te momenty wierności Boga.
Bo one są, one nam mówią o tym bardzo wiele, że, że to jest to, to ten powrót do historii przypomina trochę taki moment, kiedy wiesz, jesteś w głębi lasu ciemnego, gdzie patrzysz ciemno, nie wiesz gdzie, co teraz zrobić. Jedynym wyjściem to jest takie, żeby spojrzeć w rozgwieżdżone niebo. Nie? Wtedy widzisz, że to jest coś pewnego i stałego i że pośród tych drzew, jak patrzysz wokół siebie, tutaj nic nie zobaczysz. Nie? To w ogóle nie wiesz, gdzie iść.
Hmm.
Ale jak spojrzysz w niebo, to wtedy widzisz, że ten las gdzieś się kończy, ma swoje ograniczenia, ma swoje... Jest taki, wiesz, moment chyba, nie pamiętam, czy to jest we Władcy Pierścieni, nie? Czy to jest w Hobbicie, a, ale chyba we Władcy Pierścieni. Jest taki moment, kiedy ta ekipa od Froda dostaje się tam do drzewców. Nie? Oni są rozproszeni, są wśród drzewców i, i jest, są w ciemnym lesie, tak pogubieni, ale jeden z nich, prawda, to był chyba, czekaj, nie pamiętam, który z nich, czy to był któryś, tak, któryś z hobbitów, wspina się do góry i wychodzi ponad koronę drzew, nie?
A, tak, tak. Któryś. <laughs>
I wtedy widzi nagle panoramę, nie? To jest ten moment, kiedy jak jesteś wewnątrz tego kryzysu, wydaje się, że po prostu jesteś zagubiony, nie wiesz, gdzie iść, ale punkt orientacyjny zyskujesz, jak idziesz w górę, nie? To, to i jak patrzysz szerzej, nie?
Hmm.
Wtedy okazuje się, że moment, w którym jesteś, nam się wydaje kompletnie kryzysowy i rozpadający, ale jak wyjdziemy ponad to, to okaże się, że on jest tylko epizodem. Epizodem w historii bycia z Bogiem, który, w którym Bóg cierpliwie prowadzi nas przez kryzysy.
No ja pamiętam taką historię <clears throat> ze swojego życia, kiedy byłem w jakimś takim momencie trudnym, gdzie powiedziałem: Panie Boże, nie jestem w stanie zrezygnować z rzeczy, które robię, bo, bo no po prostu nie, nie dam rady. No. Cenię, chcę je i powiedziałem szczerze: Panie Boże, nie jestem w stanie, no, ale wiem, że to są złe rzeczy, ale bardziej wierzę w Twoje słowo i chcę ufać Tobie i chcę oddać Tobie to i dać Ci przestrzeń, żebyś pomógł, bo ja nie jestem w stanie zrezygnować i nawet powiedziałem, nie chcę z tego rezygnować. I gdzieś, gdzieś wydarzył się cud, nawet tego nie zobaczyłem i mi się wydaje, że właśnie czasami mm, takie popatrzenie w niebo to jest właśnie czymś takim, że takim powiedzeniem: Panie Boże, wiem, że zawsze działałeś. Nie jestem w stanie nic zrobić, ale wiem, że, bo ja tak powiedziałem, wiem, że działałeś w moim życiu zawsze. I, i to nagle się wydarzyło, no. To są zawsze takie piękne momenty, no.
Tak, bo wiesz, pewien moment naszej niemocy, który mamy, to jest, kiedy się z nim skonfrontujemy, to czasami nie chodzi o to, żeby znaleźć rozwiązanie, ale jakby zobaczyć, nie, zobaczyć w prawdzie ten moment, w którym jesteśmy. Nie? Że to jest takie doświadczenie, w którym faktycznie jesteśmy w kryzysie i w którym na dzień dzisiejszy nie potrafimy nic z tym zrobić. Nie? Tak po, po, po swojemu, po ludzku. Nie? Że mamy, jesteśmy w jakiejś blokadzie, w jakimś klinczu, z którego nie potrafimy wyjść I na to wołamy Bożej mocy, nie? Bożej miłości. Boże, zrób coś, nie? Ty zawsze działałeś właśnie, ponieważ no, dla Boga nie ma nic niemożliwego, nie? Więc, więc On albo nam da pewne światło na działanie, albo siłę do przekroczenia niemocy, albo tak złoży okoliczności czasu i, czasu i przestrzeni, że one się, że one nagle otworzą jakąś furtkę, której byśmy się nie spodziewali, nie?
Hmm.
Natomiast tą bramą, którą my mamy, której dajemy do, do serca Bogu wtedy wolny dostęp naszego, do naszej sytuacji życiowej, jest to właśnie, że, że ufnie Go zapraszamy, nie? Że mamy kontakt z naszą niemocą i wyznajemy wiarę w Bożą Wszechmoc. Nie? I to jest taki poziom ufności, który, można powiedzieć, rozczula serce Boga, nie? Dlatego, że wiesz, ja mam takie doświadczenie, że to, to dla mnie tam jest bardzo poruszające, kiedy Słowo Boże mówi nam, że z jednej strony możemy mówić do Boga Abba, nie, tatusiu, ale z drugiej strony On mówi do nas, wiesz, genialne jest to, kiedy Jezus nad Jeziorem Galilejskim po zmartwychwstaniu spotyka uczniów, nie? I oni, tam jest ten, ten historia, że Jan mówi, to jest Pan, Piotr skacze do wody, płynie, nie? I Jezus zadaje im takie pytanie, nie? W tej całej, w tym całym Galimatiasie, dzieci, tak, czy macie co jeść, nie? I tam jest genialne słowo, ponieważ tam jest, słowo, tam jest takie słowo paidios, które znaczy tak naprawdę nie, dziec, nie dzieci, tylko małe dzieciątka, maleństwa.
Hmm.
Czyli Jezus do starych chłopów mówi maleństwa moje, czy macie coś zjeść, nie? I ten jest takie tłumaczenie, że to słowo można było użyć nie tylko do małych dzieci, takich właśnie maleństw, ale też do tych, z którymi się jest w szczególnej zażyłości, nie? Hmm. Więc Jezus mówi do swoich uczniów, czy Bóg mówi do, do nas, maleństwa moje, moje maleństwo, a ja mogę do niego mówić Abba tatusiu, nie? Czyli wiesz, to jest ten poziom relacji, który, który otwiera w ogóle nas, nie? Kiedy dziecko przychodzi do Boga i mówi Abba, tatusiu, no nie jestem w stanie z tym nic zrobić, nie? I Bóg mówi, maleństwo moje, jestem przy tobie, nie? Czyli znajdę moment, przestrzeń, czas, w którym, w którym jeśli ty uczciwie mówisz mi, tak, nie jestem w stanie z tym zrobić, potrzebuję twojej pomocy, nie fikam, nie wywijam fikołków, nie zgrywam bohatera, tylko mówię wprost. Jestem w momencie mojego życia, w którym mam ciemno, w którym mam zimno, w którym jestem w rozpadzie, w którym mi się twój obraz burzy, w którym nie wiem, co zrobić, nie? Jestem w jakimś klinczu, ale, ale wyznaję moją wiarę, moją ufną wiarę w twoją wszechmoc. To nie ma nic bardziej atrakcyjnego i bardziej zachwycającego Boga w na, znaczy w, w, Boga w nas, tak? W sensie, że Bóg się w czymś w nas zachwyca, niż właśnie to.
Tak, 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 tak. No tam też jest taki piękny fragment, że ten Piotr mówi, Pan jest.
Tak.
Piotr czy właśnie czy Jan? Tam jest ten krótki, taki krótki fragment, że Pan, że Pan jest i Piotr wtedy rozbiera się i leci do wody.
Tak, Jan, Jan. Mhm. Tak, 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 i skacze, to Jan mówi.
Zastanawiam się zawsze, czy oni pierwsi dopłynęli, czy on.
Mhm.
<laughs> No bo nie, to jest tak nie jest powiedziane wprost.
Tak, tak.
Ale, ale to też jest niesamowite takie podejście, że dla mnie rozwiązanie, mi się wydaje czasami, że Nie mogę powiedzieć, że Bóg dopuszcza, bo to nie jest tak, ale w naszym życiu czasami rujnuje się wizerunek Boga jako Boga, tego karzącego, tego trochę ułożonego z tych puzli naszych życiowych zranień, w takiego, że to musi się zburzyć, żebyśmy zaczęli rzeczywiście wołać do Boga Abba.
Mhm. Mhm.
No.
Tak.
Tak jak mój kolega bardzo fajnie mówi, że on modli się, żeby Bóg najpierw był dla niego tatą, a potem Bogiem.
Mhm.
I, i czasami jak się to rozwali, taki wizerunek Boga jako Boga, tego załóżmy przedstawianego bardzo często jako radykalnego, to, to się zmienia.
Mhm. Tak.
A powiedz, taką, taką jeszcze jedną rzecz mam, bo pamiętam wiele, przepraszam, wiele lat temu e, miałem takiego dobrego kolegę. Tam zabrałem go do kościoła. On mnie znał, zanim się nawróciłem, potem jak się nawróciłem i on powiedział taką rzecz mi po, po byciu ze mną w kościele, tam jeden, jeden raz i powiedział tak, że ja ci zazdroszczę. Ja ci zazdroszczę, że ty wierzysz. I, i, i zastanawiam się, co takiemu człowiekowi powiedzieć, bo on powiedział mi, ja ci zazdroszczę, że wiesz, że ja tak nie potrafię.
Mhm. Mhm. E, wiesz, my mówimy, że wiara jest łaską, nie? Przy czym to nie jest taka łaska, która jest jakby udzielana tylko wybranym, nie? Ona jest łaską, czyli pewnym nadprzyrodzonym działaniem Boga w nas, które jest działaniem powszechnym. Nie? Czyli wszyscy tą łaskę dostają, nie? Nie wszyscy z niej korzystają. I teraz, i teraz czasami jest tak, że, że yy, yy, kiedy mówimy, że ja tak nie potrafię, to znaczy, że mamy poczucie, że jest w nas jakaś blokada na przyjęcie tego, tego Boga, tej prawdy o Bogu, yy, jakaś niemoc w nas, nie? I, i wiesz, no oczywiście można powiedzieć tak, że okej, no to powinieneś, nie wiem, wykonać jakąś pracę, zastanowić się, gdzie jest ta przeszkoda, co cię blokuje, nie? Bo czasami to jest, wiesz, no, powody są różne, nie? Czasami to się łączy z tym, że ja po prostu nie potrafię doświadczyć Boga w takim kształcie, w jakim bym chciał doświadczać, bo mam pewne zaszłości właśnie życiowe i, i które mnie tu blokują, ale wiesz, myślę sobie, że to, to, to nie jest moment dobry, żeby to jakoś opracowywać, nie?
Mhm.
Bardziej bym powiedział w ten sposób, że okej, wiesz, idź z taką świadomością, że nawet jeśli ty nie wierzysz w Boga, to Bóg wierzy w ciebie. To, to, to jest moment wyjścia. Nie? Pochodź z tym trochę, nie? Że Bóg wierzy w ciebie, że, że, że jeśli masz, masz niemoc uwierzenia, to, to proś, wołaj o, o, o taką łaskę wiary, o łaskę, o przyjęcie tej wiary, nie? Wołaj, nie wiem, w przestrzeń, wołaj do Boga, wołaj gdzie chcesz, tak, wołaj na głos, nie wiem, ale jak gdyby spotkaj się z tym, nie? Bo kiedy mówisz, że zazdrościsz, to znaczy, że masz pragnienie tego, nie?
Hmm.
Że pragniesz wierzyć, mimo że nie potrafisz, więc Nie wołaj samym tym pragnieniem, tak? Chcę uwierzyć, chcę uwierzyć, nie? Adresuj to do Boga, adresuj to w przestrzeń gdziekolwiek, ale Bóg to usłyszy, nie? Bo, bo, bo jeśli masz to pragnienie, to znaczy, że już się paradoksalnie dokonuje w tobie to przyjmowanie łaski, mimo że ty jeszcze nie, jeszcze tego nawet nie wiesz, bo wiara zaczyna się już w momencie tęsknoty. Już w momencie, kiedy odkrywasz sobie takie pragnienie i, i zmierzysz się z tą niemocą w sobie. Nie? Ja, gdybyśmy zapytali, gdzie jest wiara, nie? To takim, taką składową wiarą jest nie tylko akt wiary, że ja mówię wierzę, nie? Ale jest też coś takiego, co się łączy z ufną nadzieją, nie? I z posłuszeństwem Bogu. Ja nie wiem, czy, czy w człowieku, który ma pragnienie, nie? Ma za, tą zazdrość, jak gdyby nie, nie wykształca się coś z tej ufnej nadziei, że ja też bym tak chciał, że to mnie pociąga, nie? Że to mi coś mówi, nie? Co widzę w drugim człowieku. Więc być może z, z poziomu odpowiedzi na jakieś moje życiowe dylematy, być może z perspektywy pokoju serca, być może z pokoju, z perspektywy jakiegoś ładu, który widzę w tym człowieku, którego ja nie mam, nie? Nie wiem, nie, nie wiemy jeszcze, ale wołajmy tym pragnieniem. Nie? Ono już jest zalążkiem wiary.
Hmm. Fajn, fajną rzecz powiedziałeś, dziękuję ci za to, bo rzeczywiście, tak myślę sobie teraz jak o tym znajomym, to ta sama zazdrość tego już pokazywała coś, że jest w nim jakaś tam tęsknota i jakieś tam większe pragnienie się rodzi.
Tak.
I wiesz, może jakbym był mądrzejszy, kto wie wtedy, byłem młody, nie wiedziałem za bardzo co powiedzieć, ale trzeba się, może to też moment, żeby modlić się o tego człowieka, bo, bo z jakiegoś powodu przychodzi ci, przychodzą ci do głowy różni ludzie.
Mhm.
Ale, ale dziękuję ci, Olku, za, za, za takie piękne rzeczy, które mówisz i też tak pomyślałbym, że to chyba jest dobry moment, żeby powiedzieć, postawić kropkę, bo wybrzmiały te najważniejsze rzeczy, bo naprawdę wielu ludzi gdzieś boryka się z tym kryzysem i nie wie, boi się.
Mhm. Mhm.
No ja, ja nie mam kryzysu wiary, ja mam kryzysu obrazu Boga, bo nie mam wytłumaczenia na pewne pytania.
Tak. Mhm. Tak.
No.
Mhm. Mhm.
Skąd się biorą pewne rzeczy, skąd jest zło czy nie zło. No to ja już większość rzeczy mam jakieś tam odpowiedzi w swojej głowie, ale czasami to, to, to jest to coś, co ty powiedziałeś, że ratujemy się jakimiś pomocniczymi, pomocniczymi naszymi w głowie z frazesami czasami, a czasami może nie frazesami, zamiast dać przestrzeń Bogu, żeby porozmawiać z Nim.
Mhm. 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 Tak, tak. Mhm. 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 Mhm.
I, i ja jestem fanem tego, żeby rzeczywiście nawet z trudnościami po prostu usiąść z Nim, albo tak jak ten któryś z tych hobbitów wejść na drzewo i popatrzeć do góry, więc bardzo ci dziękuję.
Mhm. Tak. Dzięki.
I, i też cieszymy się, że zawsze można widzieć mnóstwo dobrych rzeczy i, i fajnie, że też przekazujesz taką mm, szczerą, prawdziwą wiarę, bez, bez strachu na, bez strachu, znaczy wiara, która się nie boi trudnych pytań, no.
Mhm.
Bo to też jest ważne i, i, i ludzie tego potrzebują. Więc wiesz, no, drodzy widzowie, po prostu pokazujemy tu ludzi, którzy reprezentują Kościół, który kochamy.
Dzięki.
Kościół, którego się nie wstydzimy, Kościół, który jest dobrym kościołem i będziemy, chcemy więcej takich ludzi pokazywać i zapraszamy serdecznie. Szukajcie materiałów Olka. Jest tego bardzo dużo, więc można poczerpać jak ze studni żywej wody. Więc dziękuję ci i do zobaczenia. I w takim razie, drodzy widzowie, zapraszam na naszego Instagrama, TikToka, Spotify'a i jesteśmy wszędzie, bo chcemy właśnie, tak jak już wspomniałem, pokazywać ludzi pełnych wiary, którzy się nie boją nawet trudnych chwil, momentów, kiedy przychodzi może jakiś mrok, bo z każdego mroku jest wyjście. Tylko trzeba patrzeć w gwiazdę.
Amen.